Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witajcie kochani w tę niedzielę zimową, coś nieprawdopodobnego. Ale wracając słuchajcie do niedzieli, do dzisiejszej Ewangelii, to paradoksalnie dobrze jest być na miejscu mizery. Przypominam sobie rok miłosierdzia słuchajcie i ten cudowny list papieża Franciszka Misericordia et Misera na zakończenie roku miłosierdzia gdzie papież Franciszek każdą każdego z nas zaprosił, żebyśmy stanęli na miejscu mizery, czyli tej nieszczęśliwej, bo ona z powodu swojego nieszczęścia mogła spotkać się z miłosiernym. Dlatego jeśli nosimy w sobie jakiekolwiek nieszczęścia, także te, a może przede wszystkim te, które są związane z grzechem, i to z grzechem ciężkim, to paradoksalnie stając właśnie na miejscu mizery, będziemy szczęściarzami. Ponieważ spotkamy się z miłosiernym, spotkamy się z miłosierdziem i to jest, słuchajcie, dla nas na ten moment najważniejsze. Niech nas więc szczerze błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem, kochani, i uważajcie na siebie. Zdrówka Wam życzę, bo mnie jakieś przeziębienie yy, dopadło. Cóż, pewno i pogoda zawiniła.